Siemanko widzowie, tutaj drugi dzień przygotowań do meczu Stali. Mecz jest dzisiaj o godzinie 17.30. My jeszcze delikatnie w rozsypce. Banery będziemy przygotowywali zaraz. I miejsce, gdzie, podpisu, gdzie będą podpisywali nam się piłkarze Stali Rzeszów. A teraz pokażę Wam, co robi mój brat. Widzicie widzowie, a my jeszcze w delikatnej rozsypce. Tutaj ktoś sprząta. Przywitaj się.
Siemano widzowie.
Powiedz swoje wrażenia przed meczem.
No w zasadzie zespół wygra.
A obstawiasz, że jakim wynikiem?
5-1.
Może się uda. No i widzowie na 3-1.
Al, albo nie, 3-1. No.
Widzowie, no to na razie tak wygląda. Zaraz wleci kolejny film. Już jak robimy banery. Siema. Bobku, jaki masz cel na dzisiaj?
Co?
Jaki masz cel? A od kogo chcesz zdobyć a- autograf?
Od Jonathana Juniora.
Jeszcze od kogoś?
Co?
Ja jeszcze od kogoś?
Nie, bo my już mamy dużo tych autografów.
Ja będę chciał od całej drużyny.
Po co ci od całej drużyny, jak, jak i tak mamy po 8 zawodników, chłopie.
No ale mogę mieć od całej drużyny, nie?
Nie no, w sumie jeszcze... Nie, w sumie trochę nam jeszcze brakuje, bo, bo my mamy 8, a, a Stal Rzeszów ma 26 zawodników. No, i- no więc trochę jeszcze brakuje.
No, no trochę brakuje. No i co? Widzimy się zaraz. Siema.